Są obecni również pani przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego, pani Magdalena Spólnicka, pan przewodniczący Rady Miasta Radomskiego Rafał Dębski, pan starosta Wojciech Ślusarczyk oraz pani starosta Renata Kosela. Powiemy o kilku najważniejszych rzeczach z wczorajszych ustaleń, a zacznie pani Magdalena Spólnicka. Proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Tak jak powiedział pan starosta, to jest dobry dzień dla Radomska i dla powiatu radomszczańskiego, ale także dla regionu łódzkiego, bo dziś tak naprawdę finalizuje się oczekiwana i wyczekiwana przez mieszkańców jedna z kluczowych, a może i najważniejsza inwestycja drogowa ostatnich lat. Mianowicie wczoraj w Ministerstwie Infrastruktury pan minister Dariusz Klimczak podpisał plan inwestycyjny, który zabezpiecza 440 milionów złotych na budowę, a tak naprawdę na dokończenie pełnej obwodnicy miasta Radomska w ciągu dróg DK 42 i 91. To jakby domyka pierścień, który pozwoli wyprowadzić ciężki ruch, ale nie tylko ciężki ruch z Radomska. I z tego będą się cieszyli nie tylko kierowcy, którzy nie muszą przebijać się przez miasto, ale też będą cieszyli się mieszkańcy Radomska, którzy w sposób też dosyć taki bolesny doświadczają skutków wieloletniego rozjeżdżania przez tiry miasta Radomska. Szanowni Państwo, ten plan inwestycyjny pozwala na rozstrzygnięcie, przygotowanie, a wcześniej ogłoszenie przetargu na budowę obwodnicy. Ten przetarg będzie ogłoszony dzisiaj i z końcem stycznia 2025 roku będzie wyłoniony wykonawca w systemie projektuj buduj, a więc zarówno zaprojektowanie i wykonanie tej realizacji będzie prowadził jeden podmiot. Po kilku miesiącach, które musi dać inwestor na ewentualne odwołania, będzie można przystąpić do sporządzenia projektu, a następnie do rozpoczęcia inwestycji, która będzie trwała od 4 do 5 lat i mamy nadzieję, że ta graniczna data 2030 rok na wybudowanie i oddanie obwodnicy będzie tą maksymalną datą, w której mieszkańcy Radomska, powiatu radomszczańskiego i regionu będą mogli w końcu korzystać z pełnej obwodnicy miasta Radomska, a mieszkańcy miasta będą mogli się cieszyć większym spokojem i przede wszystkim większym też bezpieczeństwem na naszych drogach. I na koniec chciałam powiedzieć, że ogromnie mnie cieszy, że po tylu latach oczekiwania ta obwodnica w końcu się materializuje i zrobimy wszystko, żeby ten maksymalny termin nie był ostatecznym, ale mam nadzieję, że uda się tę inwestycję skomplikowaną, dużą, ale jakże ważną zakończyć nieco wcześniej. Dziękuję.
Drugą równie ważną sprawą poruszoną podczas spotkania była sprawa drogi krajowej DK42 i o tym powie pan starosta Ślusarczyk, który ten temat Pan Piotr.
Szanowni Państwo, sprawa drogi DK42 od lat spędza sen z powiek kilku samorządom na terenie powiatu radomszczańskiego położonych właśnie przy tej drodze krajowej.
A można szczegółowo, która to jest droga, bo numerki nic nie mówią ludziom.
Chodzi głównie droga DK42 jest to droga na terenie powiatu radomszczańskiego, w uproszczeniu powiem, łącząca Radomsko z Przedborzem i dalej w stronę Końskich. Chodzi głównie o to, że na przebiegu tej trasy przez teren powiatu jest bardzo niebezpiecznie. Jest cały szereg miejsc, w których dochodzi do wypadków. Było wiele wypadków śmiertelnych. Takie samorządy jak samorząd Masłowic, jak samorząd Przedborza, ale również Kodręba. Od lat walczyły o to, żeby na tym terenie powstawały nowe chodniki, żeby były doświetlone przejścia dla pieszych. Chodzi głównie o niebezpieczeństwo dla dzieci i młodzieży. W dniu wczorajszym dostaliśmy w Ministerstwie Ochrony Środowiska zielone światło, jeżeli chodzi o DK42. Pan minister Klimczak obiecał, że być może jeszcze w miesiącu lutym osobiście przyjedzie na teren powiatu celem omówienia jakichś jeszcze szczegółów związanych z obwodnicą, ale również będziemy rozmawiać, mam nadzieję, przy udziale samorządów gminnych w sprawie drogi krajowej 42. Dokumenty zapotrzebowania ze strony poszczególnych gmin zostały złożone w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddział Łódzki mniej więcej miesiąc temu. W tej chwili dyrekcja analizuje te materiały. Na tej podstawie, mam nadzieję, zostanie wypracowany kompleksowy program poprawy bezpieczeństwa na tym odcinku. Korzystając z okazji, chciałem podziękować serdecznie panu ministrowi Klimczakowi za niezwykle profesjonalne spotkanie. Pan minister zaprosił do udziału w nim m.in. generalnego dyrektora Dróg Krajowych i Autostrad oraz dyrektora oddziału łódzkiego, także mieliśmy naprawdę merytorycznych partnerów do rozmów. Mam nadzieję, że po okresie stagnacji, jeżeli chodzi o kwestie związane z drogami krajowymi na naszym terenie, w tej chwili rzeczywiście jest już chyba nie światełko, tylko światło w tunelu. Dziękuję bardzo.
Ja dodam też o innych tematach bardzo istotnych. Rzeczywiście pan minister Klimczak z dużym zaangażowaniem zajął się tematami problemów komunikacyjnych na drogach krajowych w naszym powiecie. Pewnie duży wpływ ma na to, że zna te sprawy osobiście, ponieważ jest mieszkańcem Naszego województwa, także operuje nazwami miejscowości, drogami i naprawdę bardzo łatwo było wprowadzić go w tematy problemów, które tutaj mamy. Temat obwodnicy jest oczywisty. Ten temat 42 jest też bardzo ważny, o tym pan Ślusarczyk mówił, pan starosta Ślusarczyk mówił od lat, od miesięcy, żeby te wszystkie problemy na tym odcinku, tak pokazuję go, to jest ten najbardziej niebieski, tak, czyli które mają gminy, a jest ich wiele, brak chodników, skompletować w jeden program wieloletni, który byłby koordynowany przez nadzór ministra i realizowany punkt po punkcie, tak aby ta droga stała się dużo bardziej bezpieczna. Kolejne sprawy, o których mówiliśmy, też bardzo istotne i też jest to właśnie pan przewodniczący Rady Miasta. Mówiliśmy również o inwestycjach kolejowych, a w naszym przypadku możliwości pozyskania środków na wiadukt kolejowy na ulicy Kraszewskiego. To jest bardzo istotna rzecz, która rozładowałaby korki właśnie przy tym przejeździe. Nie wiem, to pokazuje tą drogę, tak, czyli mamy terminal dla koni, obok przejazd, który jest bardzo często zamykany właśnie z powodu przejazdów pociągów towarowych i tutaj miasto już podjęło pewne działania, natomiast tutaj jest duże...
Presja czasu też.
Jest i presja czasu, ale też jest jakby informacja o tym, że również tą sprawą pan minister tej sprawie będzie się przyglądał i będzie wspierał nasze działania tutaj lokalnych władz ku temu, żeby środki na ten wiadukt, który jest bardzo istotny, w przyszłości pozyskać. Już nawet jest w tej chwili nabór, który być może będzie dla nas owocny. Mówiliśmy też o takich bardziej bieżących rzeczach, tak? Czyli temat ulicy Brzeźnickiej został omówiony, który już trwa, dokończenia prac w Gomunicach, dokończenia prac na ulicy Narutowicza, ale też, co ciekawe, mówiliśmy również o klasach patronackich związanych z Ministerstwem Infrastruktury, między innymi może powstać klasa kolejowa. Już wiedzą w tej chwili eksperci związani z rynkiem pracy, że będzie potrzebnych mnóstwo osób w przyszłości związanych właśnie z tą branżą transportu i takie klasy ministerstwo, ich rozwój i wsparcie z ministerstwa będzie trafiało tam, gdzie będzie potrzebne. Będziemy analizować z panią starostą Paselą, na ile jest możliwość takich klas i potrzeba, czy potrzeba jest na pewno z perspektywy rynku pracy, a na ile będzie to możliwe w naszych szkołach, żeby takie klasy czy klasa powstała. I to są najważniejsze rzeczy. Tylko króciutko wrócę do obwodnicy. Przypomnę raz jeszcze. To są robocze mapy, przepraszam, bo wróciliśmy w nocy, więc nie mieliśmy czasu, żeby tak do końca przygotować. Te czerwone takie linie robocze na tej mapie są to te trzy odcinki, bo przez obwodnicę Radomska rozumiemy trzy odcinki drogi. Trzy, czyli to jest, tak mówiąc w skrócie, od ślepego ronda, czy nie od ślepego, od ronda na ulicy Narutowicza, czyli na bloku Dobryszyckim do Kietlina, za Kietlin, tak? Czyli to jest ten odcinek, tutaj pokażę Państwu. To jest jedna część obwodnicy. Druga część to jest od ronda na Brzeźnickiej do nowego ronda, które powstanie między Folwarkami a Wartą, tak mniej więcej w połowie. Czyli to jest ten odcinek. I trzecim odcinkiem, około 2 km, to jest odcinek od tego ronda, które powstanie, to jest cała przebudowa Przebudowa tej istniejącej drogi, która jest właśnie jadąc od Radomska przed rzeką Wartą oraz przebudowa mostu. Czyli mamy tutaj trzy odcinki, koszt jest bardzo duży, to jest prawie pół miliarda złotych. Natomiast mamy pewność, że on zabezpieczy te potrzeby, ponieważ rzeczywiście to jest duża inwestycja, która będzie, jak bardzo istotne, każdy wie, bo od lat trwają dyskusje o konieczności jej budowy. Podkreślę jeszcze jedną rzecz bardzo ważną. Czujemy się jako powiat, jako władze powiatu odpowiedzialni za współpracę i z sejmikiem, i z rządem, i z gminami, i miastem, za wszystkie tematy, we wszystkich tematach związanych z komunikacją w naszym mieście, czy to drogi gminne, czy powiatowe, czy krajowe, czy wojewódzkie. Ten zespół, o którym mówił pan starosta Ślusarczyk, jest takim dla nas kluczowym tematem. On dopiero jakby rozwija pracę, natomiast chcielibyśmy, żeby wszystkie tematy były komunikowane wspólnie. Przykład chociażby tego 42. Zamiast wójt, który miałby jechać, załatwiać temat, czy zabiegać o budowę kawałka chodnika w jednej, dwóch miejscowościach, uważamy, że dużo lepiej zebrać te wszystkie uwagi w jedną całość i wspólnie komunikować całą potrzebę. Z perspektywy ministerstwa to jest bardzo istotne, zamiast odpowiedzieć na 5 małych, czy pism o małe inwestycje, planować jedną dużą, co na pewno przyspieszy tę inwestycję i ułatwi proces pozyskania środków. To chyba tyle z naszej strony. Czy to jest pan przewodniczący, tak?
Ja jeszcze mogę. Szanowni Państwo, budowa kompleksowej obwodnicy dla mieszkańców miasta Radomska jest kluczowa. Musimy inwestować w poprawę infrastruktury drogowej, bo to otwiera nowe możliwości inwestycyjne, ale też poprawia komfort życia mieszkańców naszego miasta. Ja chciałbym podziękować również panu ministrowi za złożoną deklarację w kwestii budowy wiaduktu przy ulicy Kraszewskiego. My w budżecie miasta Radomska zabezpieczyliśmy już stosowne środki w tym zakresie na przygotowanie projektu. Mam również nadzieję, że po ogłoszonym przetargu oferty, które trafią na stół, będą ofertami, które zepną się budżetowo i te 440 milionów wystarczy na przeprowadzenie sprawnie tej inwestycji. A z tego miejsca chciałbym zadeklarować, iż Rada Miejska w Radomsku jest do dyspozycji przy realizacji tej inwestycji. Podziękować panu staroście, zarządowi, pani przewodniczącej. Trzymam kciuki za realizację tego przedsięwzięcia i oby ten termin, o którym wspomniała pani przewodnicząca, był dla nas realny i wiążący.